Żal? To tylko to mogę napisać, żal. To jest takie krótkie, jak nie wiem. Żaluwa. Ja nigdy nie widziałam takiego krótkiego filmu. No błagam cię. Krótkie, mówię, że długie. Nawet nie było po polsku. Jak chcesz wiedzieć. Ty se robisz? Żal mi ciebie. To jest jakaś kukuruku, wiesz? Chciała wiedzieć, to jesteś taka kuku. No nie chcesz wiedzieć. Kukuruku. Co ty za myślisz, że my kukuruku? Mhm. Bo, nie, ja ci tylko to mogę powiedzieć, że to jest bardzo krótkie. Bo ty robisz długie filmy, a mówisz, że są bardzo krótkie, długie, więc pa. Po polsku w ogóle.